Cześć, witajcie, jesteśmy dzisiaj na Czempionie. Zebraliśmy się w super gronie z Piotrkiem, kulturystą profesjonalnym, żeby omówić temat wyciskania leżąc. I zaraz wam pokażę, jak przytyrać 150 ileś kilo na klatę naturalnie. Piotrek wam nie pokaże, bo on tyle nie robi. <laughs> Zatem ostatnio na Facebooku i Instagramie pytałem was właśnie, żebyście pisali w komentarzach, jakie rzeczy odnośnie wyciskania leżąc chcecie zobaczyć i te rzeczy będę powoli analizował, oczywiście nie idąc cały czas do fryzjera. Ale jeśli chcecie mieć wpływ na kanał, na to, co się dzieje, co będę dzisiaj pokazywał, no to właśnie musicie obserwować mnie na Facebooku i Instagramie, bo właśnie z waszych porad tam korzystam. Także moi drodzy, używając tych magicznych przedmiotów, te dwa znacie, ten pożyczyłem od Piotrka, będziemy robić rozgrzewkę. Na co należy zwrócić uwagę? Po pierwsze, na najprostsze w świecie wymachy, nie? Także wymachy klaty w tą stronę, w tą stronę. Generalnie zawsze trzeba się rozgrzeć, nie można przyjść na chama i wbić sobie na klateczkę, myśląc, że można od razu zrobić 100 kilo. Ale używając tej czerwonej gumy, jeśli chodzi o takie zwykłe wymachy, to nie ma filozofii. Jeśli chodzi o używanie tej gumy, warto sobie zrobić na przykład dyslokację różnego rodzaju, żeby otworzyć sobie fajnie klateczki, bareczki, żeby nam nic nie bolało. Możemy zrobić też tak zwane rozrywanie gumy w ten sposób lub możemy użyć tej magicznej gumy mini band, zakładając ją na łokcie, robiąc różnego rodzaju odwodzenia. Dzięki tym wspaniałym ruchom zarówno aktywujemy nasze rotatory odpowiedzialne za stabilizację, rozgrzewamy nasze bareczki, żeby nas nie bolały, bo ludzie później mówią, że wyciskanie leżąc jest kontuzjogenne. Nie jest, jeśli zrobi się dobrze. I po zabawie z tymi rzeczami użyjemy magicznej piłki jajogniota. I tak, przejdziemy sobie.
Czy mogę się wtrącić?
No możesz się.
Jest jeszcze jedno fajne ćwiczenie, które ostatnio widziałem na internetach, to mogę ci pokazać, jak chcesz.
Jakie? No to pokażesz mi później. Możemy się położyć na tej pięknej macie, możemy użyć rollera, tylko że on nie jest mój, więc po pierwsze nie używam cudzych rzeczy, po drugie on... Nie. Wrzucamy do kosza tam, gdzie jego miejsce. Przede wszystkim fajnie byłoby rozluźnić naszą górę pleców. Generalnie chcemy na ławce nie leżeć płasko jak kotlet schabowy, tylko pyk, zachować mały łuk. To nie musi być hardkorowy mostek, który później piszecie, że was boli, o czym będę mówił zaraz, ale ten lekki łuk pozwoli wam lepiej zaangażować klatę. Tak, mostek lepiej angażuje klatę, jeden dziwny trik. Pozwoli skrócić teoretycznie zakres ruchu troszeczkę i pozwoli zapewnić stabilność w barkach. Także nic prostszego niż wsadzanie tego na mięśnie, prostowniki góry, grzbietu i strzykamy. I mam wrażenie, że ta ściana nie jest zbyt stabilna. Także jednak stwierdziłem, że się położę. O co chodzi z rozluźnianiem góry pleców, z rolowaniem? Generalnie sporo osób siedzi tak w ten sposób. Ciężko jest wyciskać w takiej pozycji, barki są przesunięte do przodu, to jest zmora dzisiejszych czasów. Chcemy jakby się otworzyć, wypiąć klatę, pokazać cycki. Także łapiemy się w ten sposób.
Możesz, Piotrek, opowiedzieć coś o życiu do kamery.
A co?
Co cię ostatnio wkurzyło na YouTubie?
A to zaraz powiem. To mam cały wywód tutaj do powiedzenia.
Także zobaczymy, czy Piotrek wchodząc... Jezu. O, dobra, Piotrek, co ty tutaj zrobisz? Piotrek robi przysiady. No i widzicie, to boli, nie? Boli. Myślicie, że przysiady to ćwiczenie na nogi, wyciskanie leżąc to ćwiczenie na klatę. A generalnie rozgrzewka jest bardzo często taka sama. A im bardziej ktoś stęka, że bolą go barki, bolą dół pleców, cokolwiek podczas wyciskania, to z reguły właśnie brakuje mu rozgrzewki na dół ciała oraz plecy, cały kręgosłup. Także mimo że to jest ćwiczenie na klatę, wiadomo, to pamiętajmy, również można sobie zrobić wymachy na dół ciała. Najprostsze. Ustawiamy się w ten sposób. Pyk, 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 pyk. Nikt jeszcze nie umarł od rozgrzewki dołu ciała. Jeśli rozgrzejesz dół ciała w ten sposób, różnego rodzaju wymachy, będę zaraz pokazywał inne rzeczy, to po pierwsze, twój mostek będzie lżejszy, nie będzie cię bolał dół pleców, zajmiesz lepszą pozycję, cała masa plusów. Jak wrażenia? Boli. Boli to rośnie.
To jest nieznośne.
To jest nieznośne. Boli to rośnie, powtarzaj tak radośnie. Piotrek teraz założy na kolana. Na pewno znacie ten trik z zakładaniem gumy na kolana. Chyba że mnie nie obserwujecie. No ostatnio cały czas tym spamuję. Guma na kolana, guma na kolanach. Praktycznie każdemu się tu przyda założenie tej gumy na kolanach. Świetny sposób, żeby pozbyć się hiperlordozy, czy też chociaż troszkę zminimalizować jej skutki na przysiadzie. No ale jak oczywiście na przysiadzie, to znaczy, że można zrobić to samo. Nie ma ostrości, oczywiście, nigdy nie ma ostrości. Jeśli można zrobić to samo na przysiadzie, to tak samo można zrobić to na ławce. Generalnie, jeśli mamy problem z odcinkiem lędźwiowym, czyli mamy ten przeprost w lędźwiach, bolą nas plecy, nasza sylwetka wygląda jak taki kaczy kuper, to właśnie świadczy o słabym brzuchu, słabych pośladach i tak samo na ławce. Słaby brzuch nie odgrywa jakiejś tam mega roboty, nie? Ale generalnie cała ta pozycja, którą już mamy wyuczoną, te spięte prostowniki powodują to, że nas po prostu boli. Także Piotrunio tyra teraz z gumą. Zobaczcie, jaki piękny, technicznie beznadziejny przysiad. <laughs> A tutaj, proszę Państwa, mamy Piotrka, który właśnie przygotowywując się do przysiadów, ale do ławki właśnie też rozciąga. Robi tak zwane bułgary. Rozciąga tutaj czwórkę, rozciąga biodro. Jak się czujesz, Piotrek? Zajebiście się czujesz, tak? I co, bolą cię plecy od wyciskania leżąc? Nie, tak?
No nie.
No to dobrze, bo rozciągasz bioderka. Żeby nie było, nie zaczynam od 60. Już zrobiłem jedną serię na sztangę.
A, zesrał się, nie zrobił.
Tak. Także ustawiam się. Na początku ustawiam chwyt, później się lekko przyciągam w ten sposób, żeby spiąć łopatki. I teraz jak widzicie, już mam lekki mostek. Można mi tu wsadzić prawie butelkę. Sam fakt, możesz pokazać te kolana, nie?
Kur.
Sam fakt, że mam tą gumę, ona mi ściąga kolana do wewnątrz, a ja staram się utrzymać stabilną pozycję.
I oczywiście to nie jest tak, że używamy nóg, żeby oszukać, żeby wycisnąć więcej, bo tak nie będzie. Te nogi pracują izometrycznie, czyli nie ruszają się w żadnej płaszczyźnie, one po prostu stabilizują. Jeśli będziesz mega ustabilizowany, to wyciśniesz większy ciężar, zaangażujesz bardziej klatę. Czyli dzięki temu, że nauczysz się spinać pośladki, nogi właśnie dzięki tej gumie, to właśnie osiągniesz lepsze wyciskanie, lepsze rezultaty, jeśli chodzi o budowę najprostszej klatki piersiowej. Jeszcze z tego co wiem, to Piotrek, tutaj zawodowy trójboista, wykonuje przed wyciskaniem coś takiego, co się nazywa, jak to się nazywa? To trzymanie ciężaru nad głową, tak?
Tak.
Robisz coś takiego. Także Piotrunia sobie wyciska ciężar, trzymając go bardzo szeroko nad głową, tak jak normalnie do wyciskania, i trzyma. Dzięki temu, że trzymamy ciężar nad głową, stabilizujemy, nasze mięśnie się fajnie tutaj uruchamiają, wszystko działa, łopateczki, rotatory, fajnie się rozgrzewamy. Także zarówno góra ciała, czyli łopatki, trzeba je dobrze rozgrzać, rozluźnić kaptury, żeby nic tam nie przeszkadzało. Jeśli masz bardzo mocno spięte kaptury, to cię będzie limitować. Jeśli będziesz miał osłabione łopatki, nie będziesz mógł ich spinać. Boli cię łopatka, często to świadczy o tym, że jest na przykład odstająca, osłabiona, za bardzo spięty kaptur. I tak samo dół ciała. Bolą cię plecy, to często są za słabe pośladki i brzuch. Także tutaj kopiując, polecam Squat University. Piotrek mi tutaj polecił to ćwiczenie. Generalnie bardzo polecam typa, żeby go obserwować. Zawsze pokazuje świetne rzeczy.
O, myk. Myk.
Pyk, dodane, polubione. O, tutaj Lidia, twoja przyszła dziewczyna.
Ja.
<laughs> Piotrek teraz skopiował to ćwiczenie, również je wykonuje przed siadami, ponieważ w przysiadach, które będziesz robił, czyli low bar, również niestety, ale trzeba popisać się mobilnością w barkach. Bolą cię łokcie na przysiadach, bolą cię nadgarstki, również brak ruchomości w barkach, zamknięta klatka, ból, wszystkiego. Dobra, pierwsza rzecz tutaj ważna. Zaczynamy wyciskać poważne ciężary. Co jest ważne? Sporo osób się pyta na temat tego mostka. Generalnie mostek to jest tylko i wyłącznie cofnięcie, spięcie łopatek, utrzymanie tej pozycji. Bark się nie rusza. Ale generalnie co zrobić, żeby ten mostek przełożył się na lepszy wynik? Używamy tak zwanego leg drive'u, czyli spinamy mocno czwóry. Czyli co robię w tym momencie? Jeśli zdejmuję sztangę ze stojaków, to jest moja sztanga na ten wypadek, to staram się odpychać się w tą stronę. Nie wiem, czy to widać, jak nie mam ciężaru, to mój pośladek się ślizga. Generalnie nie mamy się ślizgać, bo to na pewno nie będzie w porządku, ale taki jest zamysł. Zdejmuję sztangę ze stojaków i już mam napięte te czworogłowe, one muszą drgać, pośladek też musi lekko drgać. Schodzę i staram się jeszcze mocniej odepchnąć, czyli trzymam cały czas spięcie tutaj i bach, jeszcze się mocniej odpycham. Ale teraz nauczymy się zakładania monsterów, tak żeby... Sporo osób pyta, jakie usztywniacze kupić. Z kodem MLEKO macie zniżkę na Monster. Ja mam Monster, Piotr ma Monster, wszyscy moi znajomi mają, bo to jest dobra firma i spoko. Także Piotr mnie nauczył, żeby pierwszą zakładać lekko. Natomiast, żeby zmaksymalizować sztywność nadgarstka, nie chcemy mieć tego drgania, to napierdzielamy. On musi wejść głęboko.
Jak wchodzi głęboko, to zobaczcie, już praktycznie nie mogę nic robić. Owijam, to boli na początku, niezbyt komfortowe, ale zobaczcie, ten nadgarstek drga jak powalony, a ten tutaj się nic nie rusza, on nie ruszy się w żadną stronę. I generalnie do tego powinniśmy celować. Teraz możemy bezpiecznie wyciskać, zamiast wyciskać tak. Inne ćwiczenie możemy wykonać w ten sposób. Zakładamy gumę jakąś poręcz. Co Piotr będzie robił? Piotr, mój drogi. Ale coś ściąga. Także pamiętajcie, wyciskanie to tak naprawdę odwrócone wiosłowanie do pewnego stopnia. Nie chodzi o to, żeby wiosłować w opadzie tym ciężarem, co wyciskasz, to niemożliwe. Ale żeby ten ruch był podobny. Piotrunia sobie pięknie tutaj ściska łopateczki, buja w tą stronę, w tamtą. Pięknie je lekko pompuje. Często ludzie mają tak, że po zrobieniu wiosłowania lepiej czują plery. Także przemyślcie to.
Jeszcze drugie mam ćwiczenie.
Drugie ćwiczenie.
Tylko tego tak nie za bardzo umiem technicznie robić.
Pyk, pyk. No trochę ci łokieć spierdala.
No.
Napiszcie w komentarzu, czemu Piotrek jest moim ulubionym kulturystą. Dobrze, moi drodzy, jeśli macie więcej pytań na temat ławki, to zapraszam was do komentarzy. Może wyjdzie część, jak wyciskać więcej na klatę, numer 2703 i jak mieć większy dół na wapno. Także podsumowując ten film, pamiętajcie o tym, że mostek w odcinku piersiowym jest spoko, jest zdrowy, jest bezpieczny, pozwala nam aktywować bardziej klatę, ustabilizować łopaty. Jeśli łopaty ci wylatują, spora szansa, że może te łopaty odstają, może warto rozluźnić kaptur, może warto popracować z fizjoterapeutą, na przykład jakieś tipy na łopatki. Jeśli ławka ci się ślizga, ławka jest za wąska, to może warto właśnie też posmarować ławkę magnezją lub założyć na nią gumę. Bardzo często to jest wina ławki, ale również oczywiście wzmocnienie łopatek, pracy z fizjoterapeutą. Jeśli boli ci odcinek lędźwiowy, może zminimalizuj mostek, nie musisz mieć mostka w odcinku lędźwiowym, także można ci wsadzić tam butelkę wody. To nie jest konieczne. Jeśli już chcesz mieć ten mostek w odcinku lędźwiowym, to właśnie zadbaj o to, żeby wzmocnić brzuch, wzmocnić poślady, bo prawdopodobnie również przez tą hiperlordozę czy jakieś tam tendencje do krzywienia się masz problem właśnie też często w przysiadzie czy w martwym ciągu. Także to by było tyle na dzisiaj. Dzięki za uwagę, do zobaczenia, cześć.
3, 4. Góra. No, no.
Yes!
This, that, shit better get lit when I give you that fire, light up with mad visions. I'm talking mad visions. This, that, shit better get lit when I give you that fire, light up with.